Kiedy tak was oglądałem, to przypomniały mi się dwie gwiazdy w programu Olgi Lipińskiej, właśnie Leci Kabarecik, czyli siostry Sisters.
Sister! O Jezu, my tak na siebie mówiłyśmy zawsze, siostry
<laughs> No właśnie.
One były genialne.
sister.
Tak myśmy...
Siostry Sisters, Barbara Wrzesińska i Krystyna
Tak.
Cudowne były.
Sienkiewicz były przeurocze.
Tak.
W tej swojej głupotce były w ogóle ikoniczne, w, moim zdaniem.
Tak, no to były mistrzynie. Myśmy je też w domu oglądały z rodzicami. Kabarecik Olgi Lipińskiej leciał non stop, także
Tak.
Niezastąpione.
no.
Ale też kiedy się przygotowywałem do tego spotkania, to Magda powiedziała mi, pamiętaj, to są siostry.
Mhm.
Nie ma większej siły na świecie niż siła sióstr.
Pięknie
Siostry
Wow.
powiedziane.
Sisters, siła sióstr. Coś w tym jest?
Wow.
Tak.
No, jest.
Jest, jest. Czujemy taką, że czujemy ogromne spełnienie i wzruszenie, że w końcu po raz pierwszy stajemy razem na scenie i, yy, i chyba jest fajnie, nie? Dogadujemy się.
Nie no, jest...
Właśnie to jest cudowne, że mm, no bo jesteśmy siostrami, nadajemy na tych samych falach, chociaż różnie to bywa
Tak. Nie,
Właśnie.
w rodzinach.
słuchajcie, jest, jest, jest fantastycznie, jest jakieś takie u nas y, y, takie dopełnienie, dopełnianie się nawzajem i to jest fantastyczne, że jak jedna ma gorszy dzień, jakieś załamanie i coś nie tak, to druga, dobra, będzie dobrze. Następnego dnia jest odwrotnie, wiecie. I, i jesteśmy
Czyli jesteście teamem.
Jesteśmy teamem.
teamem totalnie. No.
Jak Avengersi, tak?
A gramy, a gramy trochę na przekór.
<laughs>
<laughs>
A właśnie.
No właśnie, bo to musicie się kłócić, rywalizować, prawda?
Tak, ale mamy z tego ogromną radochę tak naprawdę.
Podkopywać, podszczypywać, tak.
<laughs>
Mamy radochę, to jest wspaniałe, możemy na siebie nawrzeszczeć, no bo w życiu jesteśmy bardzo zgodne i kochające i to...
Hmm. Znaczy nie, no też się kłóciłyśmy nie raz, bo obie jesteśmy temperamentne.
Ale wiesz... Ale nie aż tak jak tu na scenie.
Tak, ale też tutaj w spektaklu no, spotkałyśmy się no, trzy silne kobiety, e, oprócz naszych chłopaków od e, choreografii, scenografii e,
E, tam chłopaki.
Chłopaki cudowni są.
i muzyki, ale my trzy, które jakby tworzyłyśmy tę rolę tutaj aktorsko, czyli re, nasza reżyserka wspaniała Kasia Dudzic-Grabińska, my dwie i każda silna, każda wie, czego chce i jak się takie trzy silne, wiedzące, czego chcą <laughs> kobiety spotkają, no to mogą być iskry.
Trochę leciały, no.
No.
Trochę leciały wióry.
Trochę leciały, ale wszystkie iskry leciały w kierunku zrobienia czegoś naprawdę pięknego i na tym nam zależało.
No właśnie, to do jednego celu, do jednej bramki graliśmy.
No wiem, jak to jest. Jeśli jest za miło i za fajnie na próbach, no to albo jak się śmiejemy cały czas podczas prób, no to niekoniecznie potem widownia się śmieje.
Tak, tak.
Tak się domyślam, że plany o wspólnym występie były wiele, wiele lat temu. Czyli krótko od pomysła do przemysła.
Pięć lat.
Pięć lat. <laughs> Pięć lat.
Ojej.
Podczas pandemii powstał pomysł, Kasia właściwie zasiała ziarenko.
Zasiałam ziarno. Ale ty zaraz podchwyciłaś szybciutko.
Ym, tak, zaraz podchwyciłam i zaraz zaczęłyśmy wszystko organizować.
<laughs>
E, składać właśnie ekipę, szukać reżyserki odpowiedniej, idealnej.
Długo trwał, długo trwał proces też tworzenia scenariusza, bo on był też jakoś tam opierany o, o rozmowy z nami, więc to wszystko było bardzo, bardzo się rozwlekało w czasie.
Ym.
Potem każda z nas miała swoje różne inne rzeczy do roboty, więc to też znowu było odłożone.
Potem, a gdzie zrobić premierę?
No właśnie.
Ostatecznie zdecydowałyśmy się, że tutaj byłoby najpiękniej.
Ale na bogato jest, tak? Tutaj w, kieruję to do pani Katarzyny, bo jeśli chodzi o te inicjatywy aktorskie, no to chyba taka no, budżetowo w, najbardziej poważna inwestycja.
No tak, bo znalazłam, znalazłam świetną producentkę tutaj w, w osobie siostry mojej i Barbara produkuje cały spektakl.
Hmm. Tak?
Tak.
Mhm.
Aha, no to rozumiem, tak.
Także nie ma żartów.
Tak. Dlatego będziemy nie tylko grać w Gdyni, ale także w całej Polsce.
Tak, tak.
Mamy zamiar z tym pojeździć trochę.
Czyli wy... No. E, w... Zapytam się panią reżyser i dramaturżkę przy okazji, jeśli będę miał taką możliwość o powstawanie scenariusza, bo to mnie intryguje, że tam jest cały zespół wymieniony.
Tak.
A kiedyś twórcy kina włoskiego po wojnie, szczególnie neorealizmu, mieli taką metodę, tam wiele osób jest w kredytach podpisanych, jak robili scenariusz. A jak to Włosi? Sześciu czy ośmiu, oczywiście mnóstwo spaghetti, pulpeciki, wino i tak dalej. A jak było u was?
No tutaj było tak, najpierw przyszedł scenariusz taki szkielet. Um, tak.
Od Agnieszki Wolny-Hamkało, która pisała.
Następnie Katarzyna Dudzic-Grabińska, reżyserka, stwierdziła, że musi zmienić troszkę dramaturgię i jednak usystematyzować chronologicznie linię czasu, e, która była pomieszana u, e, początkowo. I potem się okazało, że brakuje nam niektórych scen, więc zadała nam do robienia improwizację. I normalnie z Barbarą wyimprowizowałyśmy chyba ze trzy sceny. Ile? Myślę, że jakoś tak.
Tak, i na podstawie tych improwizacji Kasia spisywała e, sceny. E, i tak, e, i tak została złożona cała, cała dramaturgia spektaklu właśnie.
Pierwszy raz w życiu tak improwizowałyśmy.
No.
Dlatego, że mamy tutaj, dlatego, że mamy tutaj trzy warstwy, bo jest tutaj warstwa, um, warstwa Iny Benity i jej życia i tego, jak odkrywamy, e, tworzymy całe śledztwo na scenie, ale też warstwa siostrzana, rodzinna e, i warstwa, czy tutaj taka prywatna, i warstwa też um, aktorska, jak aktorki sobie poradzą razem
Jeszcze, a, jeszcze jest dużo... Albo jak kiedyś sobie też radziły z tym życiem. To jeszcze reżyserka nam podpowiada tam z oddali, chodź do nas, że, że jeszcze jest dużo
na scenie. Chodź, Kasia, do nas.
Będzie osobna rozmowa.
cytatów bardzo. Że jest bardzo dużo cytatów jeszcze, tak.
A.
które zostały wykorzystane w scenariuszu, czyli z książek, z recenzji, z gazet.
Teatr Muzyczny w Gdyni, jak wiemy, jest wspaniały, cudowny i jeden z dwóch najlepszych.
No tak.
Ja zna Pani moje zdanie, że Kapitol i, i, i muzyk gdyński z różnych powodów.
Najlepszy.
Z różnych powodów.
Nie, nie sprzeczam się.
Tak, natomiast przyzwyczaił też widza do rzeczy lekkich. Z rzadka są rzeczy, które wykorzystują język teatru muzycznego do mówienia o sprawach ważnych. A w życiorys Iny Bonity jest w ogóle kapitalnym materiałem na co najmniej kinowy, pełnometrażowy film, ale tam jest dużo, nie powiem, że brudu, ale takiego no, mało popularnego kontentu.
Serial. Mhm.
Podejrzenia o kolaboracje, dziwne historie, tajemnice i tak dalej.
Mhm.
Czy będzie tutaj również coś dla widzów szukających czegoś więcej niż tylko rozrywki, którą myślę, że panie zapewnicie w sposób cudowny?
No my tutaj łączymy y, właściwie różne formy teatralne, bo to jest te, ten teatr muzyczny połączony z teatrem dramatycznym y, i, i z teatrem dokumentalnym.
Dokumentalnym.
Dlatego bardzo zależało nam na tym, aby właśnie to życie i tą, to, co jest najciekawsze właściwie w tym spektaklu, od czego zaczęłyśmy, to ta historia Iny Benity, która jest bardzo tajemnicza, bo nie każdy wie, że w Polsce myślano, że ona zginęła podczas drugiej wojny światowej, a okazało się dopiero kilka lat temu, że ona przeżyła, dożyła starości i całej swojej rodzinie nie powiedziała o tym, że w Polsce pomiędzy, w okresie międzywojennym była wielką gwiazdą.
Mhm. Mm.
I, i to chciałyśmy odkryć. Na podstawie książek Marka Tellera, Marka Tellera i Piotra Gacka, Boże, jeszcze raz powiem.
Piotra Gacka.
Na podstawie książek Marka Tellera i Piotra Gacka odkrywałyśmy tak dokumentalnie to jej życie, a dzięki Markowi Tellerowi również wydarzyła się rzecz przecudowna. Miałyśmy okazję poznać rodzinę Iny Benity ze Stanów, porozmawiać z nimi
Mhm.
Czyli rodzonego syna
i trochę popytać.
Tak, Tadeusza.
i tego y, przyrodniego też?
I wnuków.
I wnuka Grega.
Właśnie dru- drugiego żeśmy niestety nie poznały,
Mhm. Mhm, mhm.
Nie.
ale już się odzywał, że też chciałby z nami porozmawiać, więc bardzo chętnie z nim pogadamy. No ale też wracając do, do, do tego, czy będzie spektakl też ciężki momentami, ambitniejszy, tak. Także no jest tutaj wszystko. Jest rozrywka,
Ale nie tylko jeżeli chodzi o historię Iny, ale też y, um, o relacje kobiet, o wojnę, o, um, o bycie w, w takim świecie wojennym, który jest, w którym my też teraz przecież jesteśmy i odczuwamy to mocno.
po prostu wojnę. Mm. Będzie sinusoida emocji, mamy nadzieję, że będzie i tak, i tak, i tak.
Um, <laughs>
Początek jest świetny. Znam Piotra Manię jako wytrawnego jazzmana, autora muzyki wyrafinowanej. Chyba jego ulubionym gatunkiem jest tak zwany soft jazz, prawda? A tutaj walnięcie naprawdę bardzo nowoczesne, ciekawe.
No.
Czy takiej muzy będzie więcej?
Będzie więcej.
Będzie więcej, będzie też zróżnicowane.
Pio- Właśnie będzie zróżnicowane. Piotr potrafi, jak się okazuje, wszystko i jest tutaj cała paleta gatunków, w których się Świetnie odnalazł i to są też wszystko jego propozycje akurat te, że tu będzie taki gatunek, tu taki, tu taki. On to jakoś słyszał w głowie, czuł ten scenariusz i no i coś wspaniałego. <laughs>
Dwa pojedyncze pytania. Pani Katarzyno, jest Pani jedną z y, najbardziej poszukujących y, aktorek Teatru Muzycznego w Gdyni. Chyba zrobiła Pani najwięcej projektów w P I, tak mi się wymyśli. Myśli.
Nie, chyba Marek Sadowski albo Mateusz Des pobił wszystkich, ale jeszcze, jeszcze Deskiewicz zrobił
A Marek, nie, Marek Sadowski jest poza konkurencją, tak. No to
Ale
dwa, trzy.
prawda.
aktorek było powiedziane.
Tak.
A, no to tak.
Jak się ma ta produkcja do innych pani?
Chociaż ja nie rozróżniam kobiet od mężczyzn.
To w teatrze jest dosyć częste.
Przepraszam.
Znowu dostanę po łapach od pani.
Właśnie.
Tak jak dostałem po hairsprayu. Tak, no właśnie, bez żadnych aluzji i tak dalej.
Tak.
Żyjemy w świecie poprawności politycznej aż do bólu. Jak się ma ta produkcja do tych pani poprzednich indywidualnych poszukiwań?
To jest dla mnie jakiś taki szczyt chyba marzeń w tej chwili, bo mm, Chopin Wiwisekcja był oparty na listach, tam tylko ułożyłam dramaturgię po prostu według e, życiorysu, według tego, jak mi piosenki pasowały, jego pieśni i tak dalej. No Benefis, no to już to, to, to też była zupełnie taka rozrywkowa sytuacja, pokazywanie gdzieś naszego życia od kulis, a tutaj mam okazję naprawdę sobie pograć, bo jednak jestem na tej scenie przez godzinę czterdzieści pięć z Baśką razem, same dwie jesteśmy, więc ciągniemy gdzieś ten spektakl, tę dramaturgię na zmianę, raz jedna, raz druga i jest dużo fajnych scen aktorskich, jest sporo piosenek, więc no to jest takie, muszę przyznać, moje gdzieś tam spełnienie marzenia.
No.
Najpierw myślałam, że to będzie spełnienie marzenia Basia, potem się okazało, że mojego też, więc to jest coś wspaniałego naszego razem.
No naszego razem.
No.
Czyli dwie solówki, dwa monodramy, a czasami duodram, tak?
Tak.
Tak.
Proszę powiedzieć, jak z perspektywy najwyższych salonów ogólnopolskich <laughs> widzi Pani ten projekt, czym on jest dla Pani tak naprawdę, bo chyba w, no, dużo wyzwań, prawda? Dużo nowych rzeczy.
No ja od zawsze mówiłam, że mimo pracy w telewizji ja i tak najbardziej kocham teatr i w teatrze się najbardziej spełniam. Dużo gram, tylko że w różnych miejscach, nie mam takiego jednego swojego stałego. Ale już mam ze sobą monodram muzyczny, zresztą z aranżacjami Piotra Mani również, z piosenkami Kaliny Jędrusik.
Wszystko w rodzinie widzę.
E, tak, to akurat tak. Mam też ze sobą spektakl też dwójkowy, gdzie też w Teatrze Varieté jesteśmy we dwójkę na scenie sami z Michałem Staszczakiem. E, więc Ale jeszcze nic nigdy sama nie produkowałam. I przyznam, że to jest taki moment, który jest dla mnie bardzo przełomowy, bo tak czuję, że to będzie moment, od, od którego zacznę, zacznę, zaczniemy, zacznę bardziej stanowić o sobie artystycznie i, i, i jako artystka chyba się będę czuła jeszcze bardziej spełniona. I jestem przeszczęśliwa, że jestem akurat tutaj z moją siostrą, że robimy to razem i, i że właśnie w tym teatrze, bo tak naprawdę jakaś taka klamra dla mnie <laughs> się zamyka, dlatego że ja swoją drogę artystyczną rozpoczęłam tutaj w tym teatrze, w studium musicalowym Baduszkowej, bo tutaj przez rok studiowałam mając dziewiętnaście lat i tutaj pokochałam teatr, musical, tu miałam pierwsze zajęcia artystyczne z prozy, z wiersza, z tańca.
Mhm.
Potem wybyłam dalej, ale tak naprawdę tutaj, tutaj pokochałam teatr i musical, więc cieszę się, że akurat tu wróciłam <laughs> i się zaraz popłaczę. <laughs>